Pana Krzysztofa Mieszkowskiego, dyrektora Teatru Polskiego we Wrocławiu.
Bardzo Wam dziękuję za to piękne przedstawienie. E, takie przedstawienie jest możliwe tylko w teatrze publicznym, proszę Państwa. Żaden teatr komercyjny nie podjąłby takiego ryzyka. I myślę, że dzisiaj jest czas, by w tych dla nas trudnych czasach mieć świadomość tego, jaką dużą klasę może mieć teatr artystyczny dzisiaj. Jaki jest to ważny teatr. Nie będę czytał tego tekstu, który Państwo świetnie znacie, więc Wam to daruję. Ale może go jednak przeczytam. To nie będzie ten sam tekst. Jako sygnatariusze listu Teatr nie jest produktem, widz nie jest klientem. Dziękujemy wszystkim, którzy poparli nasz apel. Pod naszym listem podpisało się ponad dwa i pół tysiąca osób. Szczególne podziękowania kierujemy do publiczności, do Państwa. Bardzo dziękujemy. Nerwowa sprawa. My, ludzie teatru, twórcy i widzowie, jesteśmy świadomi, że jest to ostatni moment, w którym możemy ratować unikatowe zjawisko, jakim jest polski teatr artystyczny. Nie zgadzamy się na niekompetencje władzy degradującej kulturę. Środowisko teatralne w Polsce różni się w wielu kwestiach. Ostatnie dni pokazały jednak, że, wszyscy, że wszystkich nas łączy niezgoda na działania władz. Na różnych szczeblach spotykaliśmy się i spotykamy z niezrozumieniem roli kultury i systematycznym cięciem dotacji. Teatry walczą o przetrwanie. Ze smutkiem spotykamy się z pogarszającą się sytuacją finansową teatrów i zapaścią niektórych festiwali. W tym roku nie odbędzie się Festiwal Klasyki Polskiej w Opolu z powodu braku pieniędzy. Polski teatr zawsze był ważny dla społeczeństwa. W czasach marginalizacji kultury chcemy go bronić. Obserwując modele funkcjonowania teatrów na świecie, wiemy, że raz podjętych nieodpowiedzialnych decyzji nie da się odwrócić. Państwo powinno być mecenasem kultury, to jego powinność wobec społeczeństwa, wobec państwa i wobec nas. Domagamy się stanowczo od władzy publicznej wprowadzenia jasnych i przejrzystych regulacji prawnych dotyczących teatru. Szczególnie pilne jest wprowadzenie jawności powoływania dyrektorów, przejrzystości działań w powoływaniu ekspertów oraz komisji konkursowych i upubliczniania ich pracy. Nie zgadzamy się na niekompetencje i polityczne i politycznie motywowane decyzje personalne. Domagamy się podjęcia wspólnie z nami prac nad ustawą teatralną, określającą wszystkie kwestie związane z funkcjonowaniem teatrów publicznych w Polsce. Domagamy się gwarancji wieloletniego finansowania teatrów publicznych na poziomie umożliwiającym nam pracę. Domagamy się działań umożliwiających równy dostęp widzów do kultury. Taki dostęp gwarantuje Konstytucja, artykuł siedemdziesiąty trzeci. Mamy nadzieję, że dzięki wspólnym działaniom środowiska teatralnego, widzów, a być może także władzy publicznej, uda nam się zatrzymać degradację rangi i znaczenia teatru publicznego w Polsce. Andrzej Kłak, którego zatrudniłem kilka dni temu do teatru, pracował w Wałbrzychu przez ostatnie pięć lat. Jego pensja, jak mi zakomunikował, wynosiła tysiąc osiemset brutto. Dziękuję bardzo.